Chore uniwersum Diviego, ogromne kolaboracje polskich influencerów i marek, Blowek ponad 13 lat na YouTubie, czy to koniec rapów? To wszystko i jeszcze więcej przedstawię wam w tym materiale. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. A zacznijmy sobie od dosyć dużej współpracy polskiego influencera Bedoesa oraz famemma. Marka Porsche, bo właśnie z nimi współpracy podjął się Bedoes, pojawia się w jego działalności od lat. W 2021 roku nagrali oni wspólny spot, rok później Bedoes i jego ekipa 2115 wjechali czterema czerwonymi Porsche na SBM Festival w Bydgoszczy. Tworzony jest aktualnie mural z wizerunkiem rapera, to mural na cześć współpracy Borysa z marką Porsche. A to nie wszystko z naszych polskich kolaboracji, ponieważ famemma podjęło się współpracy z Canal Plus, a Fame 21 po raz pierwszy będzie dostępny tylko w Canal Plus Online. Do wyboru będą dwie subskrypcje, jedna za 39, a druga za 49 zł miesięcznie. Osobiście cieszę się, że polscy influencerzy podejmują się współpracy z tak dużymi polskimi markami. Zobaczymy, kto będzie następny. Oczywiście będę Was o tym na bieżąco informował. Coś równie wielkiego to ponad 13 lat Blowka na YouTubie, który napisał na społeczności: jestem wdzięczny za ten czas. Dużo się zmieniło przez te 13 lat. W sumie wielu z Was dorastało razem ze mną. Dzięki, że jesteście, bo gdyby nie wy, to nieraz bym odpuścił. Ale wciąż jestem i wciąż czuję tą samą zajawkę w sercu. Dodatkowo dowiedzieliśmy się, że już w niedzielę o 15 nowy odcinek Pokafona, także będzie oglądany do obiadku. Wiadomo, no chyba że ja wrzucę newsy, no to wiecie, wtedy nie. Teraz przenieśmy się na chwilę do minecraftowego świata, bo rapy.pl odnosi ogromny spadek, a Anarchia GG zdecydowanie podbija Minecrafta. Na rapy.pl aktualnie gra średnio 1500-600 osób, co jest naprawdę niskim wynikiem jak na ich serwis, ponieważ osiągali oni rekordy Polski w ilości graczy, a na Anarchii, która stale się utrzymuje na pierwszym miejscu pod względem graczy, gra około 3600-3700 osób. O tym, jak dalej to się potoczy, który serwer będzie największy, będę Was na bieżąco informował. Aczkolwiek osobiście wydaje mi się, że Anarchia bardzo długo utrzyma się tam, a rapy.pl będą tylko spadały. Odnosi to oczywiście skutek taki, że na Anarchii będą nagrywać youtuberzy, bo jest popularna, no i przez to będzie coraz bardziej popularna i tak dalej. Właściwie to już teraz tak jest, a większość youtuberów zwyczajnie odeszła z rapów ze względu na wyciek, który się tam odbył. No ale to chyba nic dziwnego.
Jak już o Minecrafcie, to powiem wam o chorym uniwersum Diviego, ponieważ po zlikowaniu przez Willa srebrnego przycisku Diviego, co wtedy wydawało się podejrzane i można było pomyśleć, że to on, aczkolwiek później ogromna ilość minecraftowych youtuberów zaczęła wrzucać zdjęcia z 100% legit original przyciskiem Diviego i łapać się zasięgów. Zrobił to m.in. Sagi, Afik i <clears throat> Fawo. A teraz takie wyjaśnienie głupoty IgorXLive. Kolego, czemu o Sagim i Afiku powiedziałeś, że trolują pod zasięgi? Po tym, co my z widoku widza możemy zauważyć, dokładnie tak samo zachował się Wilo, a do niego się nie przyczepiłeś. Dodatkowo powiedziałeś, że nie bazujesz tylko na swoich domysłach, a również na dowodach, a sekundę potem, że i tak ich nie pokażesz, bo nie są potwierdzone. No i XD? Według mnie nigdy nie dowiemy się, kim jest Divi, dopóki on sam się do tego nie przyzna, ponieważ teraz ani przycisk, ani screen, ani nawet nagranie nie jest w stanie nam tego potwierdzić. Bo tak to właśnie nam zrobili ci wszyscy komentarze, newsy. I nie, to wszystko nie jest takie pogmatwane. Po prostu parę osób wrzuciło Instastory. Po prostu to ty, Igor, nie umiesz tego wytłumaczyć. To ty tego nie umiesz dobrze przedstawić. Wrzucasz to tam, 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 jakby nie wiadomo, co się stało. Nie. 3-4 youtuberów wrzuciło na Instastory przycisk Diviego, który no wiadomo, że któryś z nich jest fałszywy, no może jeden jest oryginalny. No ale co z tego? Nie dowiesz się, który naprawdę jest oryginalny. Wyjdźmy teraz trochę z tego uniwersum Diviego i pokażę wam teraz coś z bardziej, że tak powiem, prawdziwego świata, o ile można to tak nazwać, ponieważ to również pochodzi z internetu. Eksperci z NordVPN alarmują, że ponad 54 miliardy plików cookie trafiło na dark web, zwiększając ryzyko ataków na prywatność użytkowników. Dane pochodzą głównie z platform takich jak Google, YouTube, Microsoft i Bing. Jak podano, ponad 2,5 miliarda wszystkich plików cookie w zbiorze danych pochodziło z Google'a, a kolejne 692 miliony z YouTube. Z kolei od firm Microsoft i Bing pochodziło ponad 500 milionów. Z pozyskanych plików cookie, z których było 17%, było aktywnych. Hakerzy mogą wykradać hasła, adresy IP oraz przyjmować konta użytkowników. Adrianus Warmenhoven, totalnie nie wiem, jak to się czyta, ekspert NordVPN do spraw cyberbezpieczeństwa podkreśla, że nieuprawnione, wykorzystywanie plików cookie stanowi realne zagrożenie dla danych osobowych. Pliki cookie ujawnione w wycieku obejmują przypisane identyfikatory sesji oraz dane osobowe, jak imię, nazwisko, adres e-mail i hasło. Atakujący wykorzystali 12 rodzajów złośliwego oprogramowania, w tym keyloggery i infostealery do kradzieży danych. Dane zostały zebrane z kanałów Telegram, gdzie hakerzy ogłaszają skradzione dane na sprzęt, aby chronić się przed takimi atakami. Eksperci zalecają instalowanie oprogramowania tylko z zaufanych źródeł, stosowanie programów antywirusowych.
A na koniec powiem wam, że Krzysztof Stanowski został ofiarą spoofingu, a osobiście wypowiedział się na Xie, gdzie napisał: Bardzo miła wizyta policji w nocy. Dostali telefon z mojego numeru, że poćwiartowałem żonę. Potem jeszcze sporo innych zgłoszeń rzekomo ode mnie. Funkcjonariuszom bardzo dziękuję za rozsądek i że mnie obudzili mi dzieci. Definitywnie trzeba poprzedni numer zdezaktywować. To tyle. Zapraszam was do wbicia na mojego Discorda, podesłania minusików i ten. No, igorxlive to farmazon. Dzięki.
Vortal Rap.
Klandarz. Lepszy niż jakieś szefy. Że szefy? Top 1?
Coś cię chyba boli.
O, zobacz, to szefy. Padają od mej strefy. Jednak pora przejść na
Coś nowego.